Salwatoriańskie misje i fundacje. Część druga. Misje w Azji i Ameryce Łacińskiej. Dla księdza Franciszka Jordana idea misji była bardzo istotna od pierwszych lat założenia zgromadzenia. Dzięki głębokiej inicjatywie, silnej wierze i nieustraszonej gorliwości księdza Jordana, Kongregacja do Spraw Rozkrzewiania Wiary przekazała pod opiekę salwatorianów nowo erygowaną prokuraturę apostolską w Assam. Assam było pierwszą misją Towarzystwa Boskiego Zbawiciela. Wspaniałe rzeczy mówi się o salwatoriańskich misjonarzach pionierach, którzy z niezmordowanym zapałem głosili Królestwo Boże. Misjonarska obecność salwatorianów w Assam trwała zaledwie przez okres 25 lat od 1890 do 1915 roku, kiedy to musieli opuścić Indię z powodu I wojny światowej. Dzisiaj na nowo salwatorianie pracują w Indiach i w kilku innych krajach azjatyckich. Wikariusz generalny ksiądz Andrzej Urbański, odpowiedzialny za salwatoriańskie misje, podzieli się swoimi doświadczeniami związanymi z fundacjami azjatyckimi.
After our venerable founder started the first mission in Assam, which flourished, but unfortunately had to be closed due to the political reasons.
Po tym jak nasz ojciec założyciel rozpoczął pierwszą misję w Assam, która rozwijała się bardzo dobrze, ale niestety musiała być zamknięta z powodów politycznych, przyjęliśmy misję w Chinach.
We took on a mission in China. This, again, had to be closed because of political reasons.
Ta także musiała być zamknięta z tych samych powodów.
Since these missions were closed, we did not make any new foundation on Asian continent of Asia, where the most world population lives.
Od chwili zamknięcia tych misji nie otworzyliśmy żadnych nowych fundacji na kontynencie azjatyckim, gdzie żyje większość ludności świata. Później powróciliśmy do Indii, ale to nie może być traktowane w sensie ścisłym jako nowa misja.
We re-established ourselves in India. But this should not be seen, strictly speaking, as a new foundation.
Tylko 3 lata temu założyliśmy nową fundację na Filipinach.
Only 3 years ago, we established a new foundation in the Philippines.
Mamy nadzieję, że ta fundacja będzie naszą bazą dla przyszłej religijnej formacji w Azji.
We hope that this foundation will be our base for the future religious formation in Asia.
Baza taka jest konieczna, ponieważ wiele azjatyckich krajów, w których większość ludności należy do starożytnych religii, stawia wiele przeszkód dla ewangelizacji.
This is needed because many Asian countries in which the majority of the people belong to ancient religions have many restrictions for evangelization.
Filipiny cieszą się wolnością religijną i dlatego dają nam możliwość zorganizowania formacji religijnej dla naszych azjatyckich kandydatów w azjatyckim kraju.
The Philippines enjoys the religious freedom and therefore gives us the possibility to provide religious formation for our Asian candidates in an Asian country.
Mamy doświadczenie, że lepiej realizować podstawową formację zakonną na tym kontynencie, z którego pochodzą kandydaci.
We have experienced that it is better to have initial religious formation on the continent where the candidate lives.
Azjatyckie dziedzictwo kulturalne oraz bogata historia duchowości w tym wymiarze ubogaci nasze towarzystwo.
The Asian cultural heritage and rich history of spirituality will enrich our society in this dimension.
Widzimy również, że Azja jest potencjalnie bogatym źródłem powołań dla naszego zgromadzenia.
We also see that Asia is potentially a rich source of vocations for our religious society.
Pierwszym krajem, do którego przyszliśmy, to Indie, oficjalnie nazywane Republiką Indii. Kraj ten znajduje się w południowej Azji na Półwyspie Indyjskim. Stolicą Indii jest New Delhi, a największym miastem jest Bombaj. Indie zajmują drugie miejsce po Chinach, jeśli chodzi o liczbę ludności, która w roku 1996 osiągnęła 953 miliony. Główne religie to hinduizm, islam, chrześcijaństwo, buddyzm i dżainizm. Salwatorianie powrócili do Indii po prawie 80 latach nieobecności. W 1988 misja w Tanzanii podjęła się ponownego otwarcia salwatoriańskiej misji w Indiach. 2 lata później zostało zakupionych 12 akrów terenu w Karmelaram w mieście Bangalore, na którym to zostało wybudowany salwatoriański nowicjat i dom dla studentów. Na nasz ośrodek zostało wybrane Bangalore z powodu centralnego położenia oraz mieszczących się tam wielu katolickich centrów formacji religijnej i kapłańskiej.
Pierwsi kandydaci zostali przyjęci 9 czerwca 1990 roku. W rok później pierwszych sześciu kandydatów rozpoczęło nowicjat, a 19 marca 1992 pierwszych pięciu nowicjuszy złożyło profesję zakonną. Formacja podstawowa rozpoczyna się kandydaturą, która trwa co najmniej 6 miesięcy. Zaraz po niej następuje roczny postulat. Bezpośrednie wprowadzenie do zakonnego i salwatoriańskiego stylu życia ma miejsce w nowicjacie, który trwa 12 miesięcy. Kolejny okres formacji podstawowej obejmuje studia filozoficzne i teologiczne. Pierwszym indyjskim salwatorianinem jest ksiądz John Vallomprayer, który swoją formację podstawową otrzymał w prowincji angielskiej. On też w początkowym okresie pełnił funkcję koordynatora Fundacji Indyjskiej. 17 lutego 1997 roku przyjęli święcenia kapłańskie księża Selvaraj, Filip Pukureil i Marie Anandraj. Są oni pierwszymi indyjskimi salwatorianami formowanymi w Indiach. Dwóch z nich pracuje obecnie w Indiach, natomiast jeden wyjechał na dalsze studia na Filipiny. W 1998 roku kolejnych trzech kleryków przyjęło święcenia diakonatu. Nasi studenci filozofii i teologii mogą studiować w miejscowych instytutach w Bangalore, jak również w naszym wyższym seminarium duchownym w Morogoro w Tanzanii. W 1990 roku kupiliśmy dom w Shillongu, byłym centrum naszej misji w Indiach. Dom ten w przyszłości będzie pełnił funkcję domu formacji podstawowej. W międzyczasie znajduje się w nim ośrodek dla dzieci niepełnosprawnych. Od 1993 roku pracujemy w Nowgong, znajdującym się na terenie naszej pierwszej indyjskiej misji. Prowadzimy tam dużą parafię, szkołę i sierociniec. W planach jest praca w kolejnych parafiach należących kiedyś do naszej pierwszej misji. Wraz z rosnącą liczbą lokalnych powołań, nasze marzenia powrotu do naszej pierwszej misji stają się rzeczywistością. Przez wiele lat chcieliśmy rozpocząć również fundację na Filipinach. W końcu w 1996 roku pierwsza wspólnota na Filipinach rozpoczęła swoją działalność. Bezpośrednio odpowiedzialnym za tą fundację jest generalat. Pierwszym salwatorianinem pracującym na Filipinach był ksiądz Jarosław Dziuba. On też obecnie jest superiorem wspólnoty w Manili.
Ludność Filipin obliczana jest na około 75 milionów. Jej rozmieszczenie jest jednak bardzo nierównomierne. Istnieją ogromne obszary niezamieszkałe, podczas gdy inne posiadają nadmierną liczbę mieszkańców. Ludność Filipin to w 84% katolicy, 4% to muzułmanie i około 10% protestanci oraz inne wyznania. Głównym celem naszej salwatoriańskiej fundacji na Filipinach jest praca wśród ubogich w bardzo ścisłej współpracy z siostrami salwatoriankami. Filipiny z dużą liczbą ludności katolickiej są wspaniałym źródłem powołań kapłańskich i zakonnych. To właśnie daje nam nadzieję na przyszłość. Kraj ten cieszy się wolnością religijną, dlatego pragnęlibyśmy, aby Filipiny stały się naszą bazą dla formacji podstawowej w całej Azji. Pierwszy dom został niedawno zakupiony i służy jako centrum dla wspólnoty i jako dom studiów. Obecnie do wspólnoty przynależy dwóch księży z prowincji polskiej, jeden z Indii i jeden kleryk z naszej misji na Tajwanie. Dom ten posiada ogromną zaletę, gdyż znajduje się w bardzo bliskiej odległości od jezuickiego uniwersytetu w Manili. Jeśli chodzi o przyszły dom nowicjacki, to chcemy, aby znajdował się w spokojnym zakątku poza stolicą. Następnym ważnym salwatoriańskim ośrodkiem w Azji jest nasza misja na Tajwanie. Posłuchajmy, co mówi o bogactwie duchowym wniesionym do zgromadzenia przez współbraci z Dalekiego Wschodu ksiądz Dominik Su.
Chinese culture has rich morals and ethics.
Their subjects very much correspond to the gospel.
Kultura chińska posiada bogate zasady moralne i etyczne.
In this sense, it should be very helpful
Są one często zgodne z duchem Ewangelii. Co my możemy zrobić dla ubogacenia towarzystwa?
to the evangelization.
My, jako Chińczycy, czujemy się bardzo szczęśliwi, że możemy żyć i być formowani w tak bogatej kulturze.
Can we do for enriching our society?
Co więcej, prawdziwie odczuwamy obowiązek i honor bycia misjonarzami Ewangelii dla naszych własnych ludzi, promowania salwatoriańskich powołań i propagowania jedności pomiędzy kulturą chińską i Ewangelią.
We, being the Chinese, feel very happy to live here and to be formed in such a rich culture. We truly feel also duty and honor to be a missionary of the gospel.
Tajwan jest wyspą we wschodniej Azji. Rząd Republiki Chin przeniósł się na Tajwan w 1949 roku, kiedy to armia komunistyczna przejęła kontrolę nad krajem i założył Chińską Republikę Ludową ze stolicą w Pekinie. Ludność Tajwanu obliczana jest na około 21 milionów. Politycznym, gospodarczym, kulturalnym i transportowym centrum Tajwanu jest Tajpej. Tajwan posiada 12 oficjalnie uznawanych religii, wliczając w to buddyzm, taoizm, religię katolicką i protestancką oraz islam. Niewiele więcej niż połowa ludzi na Tajwanie jest wierzących. Najwięcej wiernych posiada buddyzm, a po nim taoizm. Po przejęciu Chin przez komunistów chińscy salwatorianie wyjechali na Tajwan, aby tam kontynuować swoją pracę. Dzisiaj nasza chińska misja liczy 6 księży, w tym 5 Chińczyków i jeden Austriak, ksiądz Andreas Mohr, który pracuje tutaj od 34 lat. We wspólnocie jest również jeden brat i 3 kleryków, z których jeden studiuje na Filipinach, a dwóch na Tajwanie. W przeszłości pracowali tutaj także salwatorianie z Niemiec i Szwajcarii. Na lokalnym cmentarzu znajduje się kilka salwatoriańskich grobów. Pośród nich mogiła księdza Inigo Keniga, który pełnił funkcję prefekta apostolskiego na terenie naszej byłej misji w Shao Fukien w Chinach, aż do czasu, gdy komuniści przejęli władzę w kraju. Obecnie pracujemy na terenie 5 parafii dekanatu Ilan oraz w drugim dekanacie Wulai. Ksiądz Simon Chen jest dziekanem, a zarazem superiorem naszej salwatoriańskiej misji. Poza zwyczajną pracą duszpasterską przy prawie wszystkich parafiach prowadzimy przedszkola, które w znaczny sposób wspomagają dochody misji.
Bardzo interesującą inicjatywą jest nasza fundacja w Wenezueli zapoczątkowana w roku 1983. Wenezuela jest republiką w południowej Ameryce. Długość wybrzeża Wenezueli wynosi około 2800 km. Stolicą i największym miastem jest Caracas. Rozległa rzeka Orinoco ciągnie się na wschód poprzez środkową Wenezuelę i odprowadza wody prawie z 4/5 powierzchni kraju. Główną religią jest wyznanie rzymskokatolickie. Ludność Wenezueli wynosiła w roku 1996 około 21 milionów. Około 80% ludności żyje w górach na północy lub na wybrzeżu. Niewielka liczba, bo tylko 5%, zamieszkuje ogromne obszary na południe od rzeki Orinoco. Jako pierwsza została założona wspólnota w San Felix na brzegach rzeki Orinoco przez członków proprowincji hiszpańskiej w roku 1983. Obecnie większość pracujących tu współbraci pochodzi z Belgii. Trzech z nich pracuje w sąsiednim kraju, w Surinamie, gdzie prowadzą dwie parafie. Są tu także trzej Hiszpanie, jeden Niemiec i dwóch Wenezuelczyków. Jak również są dwaj bracia z Hiszpanii i trzej miejscowi klerycy. Ksiądz Michel Copin pracuje jako wicerektor i wykładowca w międzyzakonnym seminarium w Caracas. Salwatorianie w Wenezueli pracują głównie w duszpasterstwie parafialnym, włączając to w m.in. dużą i bardzo ubogą parafię w Catia. Spotykają się z ludźmi, zwłaszcza w grupach, w których otrzymuje się podstawową formację chrześcijańską. Oczywiście jest miejsce i czas również dla grup modlitewnych i innego rodzaju działalności apostolskiej. Zapytaliśmy księdza generała Karola Hoffmana o najważniejsze zadania, jakie podejmują salwatorianie w Wenezueli oraz o środki, którymi się posługują w swojej pracy.
Father Jordan, the founder of the Salvatorians, recommends his spiritual sons by all ways and means to proclaim the Savior.
Ksiądz Jordan, założyciel salwatorianów, zaleca swoim duchowym synom, aby wszystkimi możliwymi sposobami i środkami głosili Zbawiciela.
The Salvatorian work in Venezuela in slum areas is essential.
Podstawową pracą salwatorianów w Wenezueli jest posługa w slumsach.
Our missionaries learn to work in many fields as priests, teacher, counselor, builder, organizer, and so on.
Nasi współbracia muszą pracować na różnych polach jako księża, nauczyciele, konsultorzy, budowniczy, organizatorzy. Sukces nie jest najważniejszy dla Boga. Ale mogę powiedzieć po moich wizytach w Wenezueli, że oni po prostu czynią życie ludzi bardziej wartościowe.
The success is not important to God. But I can say during my visits in Venezuela To my confreres that they make the life of the people more worth living.
Nasi współbracia rzeczywiście pracują dla zbawienia człowieka.
They are really working for the salvation of the people.
Towarzystwo Boskiego Zbawiciela żyje rytmem życia Kościoła. Salwatorianie próbują odpowiedzieć na wezwanie Kościoła do ewangelizacji świata. Jest ona centralnym punktem naszego charyzmatu i gdy niesiemy Ewangelię do innych krajów, pozostajemy wierni ewangelicznemu życzeniu naszego założyciela. Aby wszyscy poznali Ciebie, jedynego i prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Kościół dzisiaj doświadcza kryzysu powołań kapłańskich i zakonnych. Oczywiście ten kryzys nie ominął i salwatorianów. Próbą rozwiązania tego problemu jest również zakładanie przez nasze zgromadzenie nowych fundacji i misji. Staramy się także pomóc tym nowym wspólnotom w umacnianiu ich wiary oraz w zachęcaniu młodych ludzi do służenia Bogu w życiu kapłańskim i zakonnym w towarzystwie Boskiego Zbawiciela.